Otrzymałam takie pytanie na swoim kanale, kiedy pogodzę się z synem, czy wyjdę za mąż. I tutaj jestem starą panną, niestety każdy związek bolesny był. Kochani, zapraszam Was do wiadomości prywatnej. Znajdziecie mnie na WhatsApp, strona facebookowa, ta, która widzi, czuje. Musicie wpisać frazę strona, ta, która widzi, czuje, ponieważ jeżeli wpiszecie same tylko ta, która widzi, czuje, pokażę Wam same grupy. Zapraszam Was tam do kontaktu, do tej strony również. I najlepiej takie pytania kierować do mnie po prostu też no, w wiadomościach prywatnych, ale postaram się tutaj te pytanie tak jakby wykorzystać. Mam nadzieję, że tutaj osoba nie ma nic przeciwko i w ten sposób postaram się po prostu odpowiedzieć. Więc mamy tutaj tak naprawdę dwa pytania. Zobaczmy tutaj, co runy odpowiedzą, co tutaj się zadziewa, kiedy pogodzę się z synem. Wyciągnę trzy runy. No i tutaj już jak widzę, są jakieś bolesne sprawy, tak? Jest to tutaj jakieś przejście, transformacja, która musi zajść. Pewne rzeczy stare muszą umrzeć, żeby tutaj powstały też nowe. Runa Eihwaz, runa Cisu mówi właśnie o takim drzewie uzdrawiającym, wiecznie żywym, gdzie był stosowany właśnie powszechnie wśród Skandynawów. Było to bardzo szeroko cenione drzewo, ale tutaj runa Eihwaz nam będzie też mówiła, że pewne bolesne rzeczy trzeba po prostu przetransformować, więc coś tutaj się zadziało w Pani być może życiu. Runa Berkano w odwrotności. Runa Berkano tutaj nam mówi w takim układzie, że jest bardzo duże u Pani przeciążenie. Nie dba Pani troszkę o siebie tutaj, czas zadbać o siebie, pomyśleć. Tutaj wymaga tutaj też i uzdrowienia, bo runa Berkano mówi o takiej kobiecości, ale ta kobiecość jest tutaj wycofana, zamknięta, być może taka bardziej silniejsza tutaj jakaś męska energia. I runa Algis. I tutaj runa Algis nam mówi o tym, że jesteśmy zbyt bardzo ostrożni, wycofaliśmy się, staliśmy się troszkę podejrzliwi. No i tutaj czas by było na to, żeby pewne rzeczy powiedzieć sobie, przetransformować te bolesne rzeczy, które są Pani życiu. Tutaj zadbać szczególnie też o siebie.
Tak bym to powiedziała. No i tutaj jest ta taka właśnie trochę podejrzliwość, zbytnia ostrożność. Być może czasami my pierwsi tutaj powinniśmy wyciągnąć rękę, ale ta transformacja ma zajść w Pani szczególnie, tak? Na to bym zwróciła uwagę. Wyciągnę tutaj radę z kart rady, to są klucze do podświadomości runiczne, które ja stworzyłam i rada dla Pani tutaj. Strefa komfortu, ego działa na lęk i pozbycie się lęku, odpuszczenie emocji tutaj może wpłynąć na zdrowie i tutaj jeżeli tego nie odpuścimy, to będzie nam ciążyło na zdrowie i kręgosłupie. Runa jako rada do tego wszystkiego dla Pani. Rada dla Pani. Ja co tutaj, jaka rada od run? Runa Odala, czyli ojcowizna. Droga sercu jest każdemu, świat ma wiele miejsc, gdzie można tutaj znaleźć odpoczynek, ale gniazdo jest tylko jedno. Dom to nie miejsce, w którym mieszkasz, ale miejsce, gdzie Ciebie rozumieją. Rodzina duchowa, przerabiaj lekcje życiowe, czyli tu ja widzę, że jest coś na rzeczy, gdzieś tam w rodzie, coś tam jakieś nieporozumienie, gdzieś tam jakieś przekonania być może są, coś Pani może ze sobą ciągnie. Następne pytanie było tutaj, czy wyjdę za mąż? Czyli ja bym do tego pytania odpowiedziała, czy pogodzi się Pani z synem. Tutaj musi transformacja zajść w Pani, tutaj ma Pani ewidentnie do przerobienia pewne rzeczy, czyli cofnąć się też do rodowych spraw, przemyślenia. I no tutaj transformacja musi być no, w Pani, tak? Dobrze, czy wyjdę za mąż? Co nam tutaj runy odpowiedzą? Tak, widać brak zaufania, już pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, brak zaufania na wyniku. Tutaj Jera mówi o bardzo takim długim czasie, ale Jera zwraca uwagę, tak jak pracujesz, takie żniwa będziesz zbierać. Nautis mówi o takim przypomnieniu. Niektórzy nie lubią tej runy, ale ja bym powiedziała, że Nautis mówi, że po to przychodzi, by nam dać lekcję, żeby zrozumieć, że pewne rzeczy musimy wziąć w swoje ręce, znaleźć rozwiązania, przyjrzeć się pewnym sprawom tutaj. I Nautis nas uczy jak wychodzić z takich właśnie wszelakich, no niezbyt korzystnych spraw. Nautis też mówi o takiej obręczy, która nam ściska klatkę piersiową. Robimy to, czego nie do końca chcemy, lubimy, wykonujemy coś, co nie do końca nam tutaj pasuje. Nie jest to dla nas komfortowa sytuacja, ale Nauthiz przychodzi dać nam lekcję i powiedzieć, dasz radę, spójrz, znajdź rozwiązanie. I uważam, że to jest naprawdę świetna runa, taka, no bym powiedziała, dająca lekcję, jest to taka bardziej lekcja wytrwałości i zajrzenia tak w głąb siebie. Runa Eihwaz mówi o tym, że nie mamy zaufania, straciliśmy zaufania, nie ma tandemu, więc tandem tworzy grupa, dwoje ludzi, którzy mają do siebie zaufanie. No i cóż mogłabym tutaj powiedzieć, że to zaufanie u Pani zostało nadwyrężone. Nie wie Pani po prostu też, jak wyjść z pewnych sytuacji. Runa Jera mówi o takim ciągłości, o takim okrągłym roku. Więc tutaj ja bym powiedziała, że tutaj do przepracowania też, przyjrzenia się pewnym rzeczom, nieodpuszczania. Dobrze, wyciągnę radę tutaj. Najpierw z tej strefy wyciągniemy do rodzinnych spraw tutaj, czy przepracowanie bólu. Jeżeli chodzi o tutaj za mąż pójście, jaka to będzie strefa? Strefa pracy, równowaga między pracą a strefą osobistą, wdzięczność za drobne rzeczy. Tak, doceniajmy drobne rzeczy, znajdujmy tą równowagę między pracą a po prostu odpoczynkiem. I mamy tutaj runę Algis, która jest runą tutaj taką dającą nam radę. I choćbyś szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boska energia, moc oczyszczenia, boskie wibracje, dziś zostajesz pobłogosławiona boską ochroną, dobrym zdrowiem, zadbaj o odporność i kondycję. Czyli tutaj zadbanie, tak jak mówiłam, o siebie przede wszystkim, tak? Znalezienia też tej równowagi, czyli tutaj też brak zaufania. Runa Anautis, która mówi, zastanów się, przyjrzyj się pewnym sytuacjom, które Ci uwierają, które nie są dla Ciebie korzystne. I runa roku mówi, przyjrzyj się temu wszystkiemu, co się działo w ciągu roku bądź lat być może, co tutaj nie grało, co tutaj nie było takiego fajnego, to tutaj no, zwrócenia uwagi. Runa Algis mówi o takiej właśnie ochronie. Ochronie, że jesteśmy chronieni i dziś wznosimy ręce tak jakby po prostu do nieba, do Boga, aby tutaj po prostu ta boska moc na nas spłynęła, abyśmy zostali tutaj pobłogosławieni, abyśmy mogli po prostu odnaleźć po prostu też i tą równowagę sami w sobie, tak? Taka jest tutaj ode mnie takie przesłanie, taka rada. Najlepiej po prostu zwracać się do mnie prywatnie. Tutaj czasami jest potrzebna imię bądź data urodzenia, jeżeli mamy tu mieć głębszy wgląd. Więc ja to tylko tak można by powiedzieć zrobiłam no pobieżnie można powiedzieć. Mam nadzieję, że coś tam do Pani trafi, coś tam podpowie i coś tam tutaj wskaże w tej drodze. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję za Pani pytanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam na prywatne, tutaj do prywatnych wiadomości.